Ciąg dalszy związany z dofinansowaniem w wysokości sześciuset tysięcy złotych dla Centrum Kultury i Sztuki na sesji Rady Miasta. Nie bez kozery mówiłem o tym, że należało patrzeć krok do przodu. Odnosząc się do tego, co mamy w dokumencie, który otrzymaliśmy, zmiany w budżecie na dwa tysiące czternasty rok, na Komisji Kultury głosowaliśmy budżet dla ośrodków kultury. Przewodnicząca komisji nawet, pani radna Skup, po mojej uwadze, że mamy decydować o tym, że na przykład na ośrodek, na Miejski Ośrodek Kultury dajemy dwa i pół miliona. Na Centrum Kultury i Sztuki dajemy trzy miliony siedemset tysięcy. Już teraz nie pamiętam dokładnie tak. Nie mamy żadnych informacji, na co te pieniądze pójdą. I mamy przegłosowywać. Usłyszałem na komisji od wiceprzewodniczącego Rady Miasta, pana Somi, że tak to jest, daje się, a potem dyrektorzy przygotują, na co będą te pieniądze wydawane. Jeżeli tak ma wyglądać praca w Radzie Miasta i decydowanie o milionach podatków mieszkańców, to ja się z tym nie zgadzam. Teraz mamy taki efekt tego, że mamy w dziale dziewięćset dwadzieścia jeden Kultura i ochrona dziedzictwa narodowego sześćset tysięcy zwiększenie budżetu. Dzisiaj mamy dziewiętnastego grudnia. sześćset tysięcy. Pytam się na komisji, jak dyrektor tej jednostki wyda sześćset tysięcy złotych, bo żeby to wydać, to musi ogłosić przetargi, nie wiem, co ma z tego być. I słyszę od pana skarbnika, że trzysta tysięcy to są pieniądze na płace, których nie ma, i trzysta tysięcy na inne zobowiązanie, które dyrektor Centrum Kultury i Sztuki podjął, a na które nie ma teraz pieniędzy.
I dlatego, panie prezydencie i panie przewodniczący, mówiłem, żeby widzieć krok do przodu. Bo teraz mamy decydować o tym, że biegiem trzeba dołożyć do tego budżetu, który został przekazany rok temu, o którym, jak usłyszałem od wiceprzewodniczącego Rady Miasta, tak się daje, a potem dyrektor coś z tego zrobi, no to teraz nam brak sześćset tysięcy. Ja pytam skarbnika miasta, pytam radcę prawnego, czy jest to naruszenie dyscypliny budżetowej, czy nie. sześćset tysięcy złotych, które brak w budżecie tej jednostki. Na komisji słyszę, że dyrektor nie chciał być wilkiem, miał miękkie serce, no to pozatrudniał, ustalił pobory, a teraz brak trzysta tysięcy. Jeszcze raz powtarzam pytanie, czy jest to naruszenie dyscypliny budżetowej, czy nie? Jak będziemy głosowali o tym, to chcę wiedzieć, żeby radni mieli świadomość, czy poprzez to pokrywamy tego typu sytuację, że uchwalany jest budżet, nie wiadomo na co, a potem okazuje się, że tych pieniędzy jest za mało, bo finezja i inwencja dyrektora była tak szeroka, że nie znajdowała odzwierciedlenia w budżecie, który, którym dysponował. I chciałbym usłyszeć merytoryczną odpowiedź przed głosowaniem nad tym punktem. Czy jest to naruszenie dyscypliny budżetowej, a w związku z tym dlaczego mamy głosować nad zwiększeniem dotacji o sześćset tysięcy złotych? Ja proponuję co innego, panie przewodniczący. Składam wniosek. Wyszedłem z propozycją sprawdzenia zasadności wniosku o zwiększenie dotacji dla Centrum Kultury i Sztuki o sześćset tysięcy złotych. Mamy jeszcze do świąt trzy dni. Może komisja pójść w poniedziałek, sprawdzić dokumenty, czy jest zasadne, aby taką dotację przekazać do Centrum Kultury i Sztuki, a tak jak było w poprzednich latach, sesje, jest jeszcze posiedzenie Rady Miasta odbywało się pomiędzy świętami a Nowym Rokiem. Możemy się spotkać, aby przegłosować to, jeżeli komisja przedstawi takie wnioski i wtedy przekazać tą dotację. Stawiam formalny wniosek o przegłosowanie, aby taką komisję powołać. Powtarzam, z osób, które zgłosiły się do prac w, w komisji rewizyjnej, aby zbadać sens dokonania takiej dotacji.
Panie radny, powołanie takiej komisji jest to projekt uchwały. Czyli bardzo proszę taki projekt uchwały napisać.
To znaczy musi być parafowany przez radcę prawnego i wtedy przegłosujemy. Czy potrzebna jest przerwa?
Tak, bardzo proszę.
Ogłaszam dziesięć minut przerwy.
Niestety, nikt z radnych PiSu, P O, S T S-u nie wyraził zgody, aby sprawdzić zasadność dotacji dla Centrum Kultury i Sztuki w wysokości sześćset tysięcy złotych, czyli tak jak było dotychczas. Dajemy pieniądze, a nie sprawdzamy, na co zostają wydane.